Witamy Cię serdecznie. Jeżeli ćwiczysz teraz z nami, znaczy, że jesteś już w trzecim trymestrze. Pamiętaj, że jest to trening troszeczkę spokojniejszy, przygotowujący też do samego porodu, więc będzie kilka pozycji wertykalnych, takich, które otwierają biodra, takich, które przydadzą Ci się przy porodzie i będziemy oczywiście zwracać też dużo uwagi na oddech płynny, przeponowy i spokojny, bo on także przyda Ci się podczas samego porodu. No to zapraszamy! Odstawiamy sobie prawą nogę do tyłu. Zacznij krążenia barków mocno. Wdech, wydech, wdech, wydech. I przenieś delikatnym balansem ramiona do przodu, ale tak płynnie, żeby rozluźnić nadgarstki, bez odrywania stopy. Lekko rozgrzewamy mięśnie. Zatrzymaj ręce z przodu, nogi dalej pracują. I zostaw piętę przy podłodze. Otwieramy klatkę piersiową. Wdech, jakbyś naciągała łuk, wydech szerokim łukiem wracasz. Wdech nosem. Wydech, wracasz. Wdech. Jeszcze raz. Wydech, wróć. Wyciągnij ramiona mocno do tyłu i otwórz klatkę piersiową. Dostawiasz stopę do stopy i odstawiamy do tyłu lewą. Ściągamy delikatnie barki do tyłu, wdech. Mocnym, płynnym krążeniem i zostawiasz dłoń na biodrach. Odbierz delikatnie, ale samą piętą. Wychodzisz klatką piersiową, mostkiem do przodu. Dodajesz ramiona, kciuki do sufitu i zatrzymujesz przed sobą. Spokojny, płynny ruch, odbijasz piętą i dociśnij, otwórz klatkę piersiową, wdech, ręka przy tułowiu, wydech, szeroko wdech.
I wydech. Rozluźnij. Wracamy na matę. Stań sobie na jednym boku. Rozstaw stopy troszeczkę szerzej niż biodra i palce stóp na zewnątrz. Unosimy ramiona. Wdech. Ściągnij dłonie przy klatce. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze raz. I przygotuj się do zejścia do dołu. W trzecim trymestrze nie będziesz miała już na pewno z tym problemu. I z tej pozycji przechodzimy do klęku podpartego. Szeroko rozstaw dłonie, łokcie lekko ugnij i postaraj się, żeby brzuch nie ściągał Ci kręgosłupa do dołu, więc minimalnie go podciągnij. Lewą rękę wydłużasz i wracamy. Wydłuż mocno na linię kręgosłupa. Wydech, ściągasz łopatkę. Wydłuż, ściągnij. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Wydłuż lewą nogę. Palce stopy mocno na point i popracuj palce na siebie, od siebie, na siebie, od siebie. I zostaw stopę na flex, czyli palce na siebie. Uginasz i prostujesz nogę. Wdech, wydech, wydłuż. Wdech, wydech, wydłuż. Staraj się, żeby kolano było cały czas na linii kręgosłupa. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj ugiętą nogę i przestawiasz ją delikatnie do boku. Wracasz do wysoko uniesionej, ugiętej. Noga, która jest z boku, tylko delikatnie dotyka podłogi. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie, zostawiasz nogę z boku i bardzo wolno otwierasz kolano, otwierasz biodro. Staraj się w tej pozycji nie spieszyć i wykonaj to w takim zakresie, w jakim chcesz. Otwórz wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Dostaw kolano, wróć do klęku podpartego. Wyprostuj mocno, wydłuż prawą rękę. Wydech i ściągasz łopatka do kręgosłupa. Wydech.
Jeszcze cztery. Długa dłoń, długie przedramię. Trzy, dwa, jeden. Odkładasz. Wydłuż prawą nogę i palce na siebie, od siebie, na siebie, od siebie. Zostawiasz palce stopy na siebie. Flex, pięta idzie w kierunku pośladka. Ugnij i wyprostuj kolano, trzymając cały czas nogę wysoko. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Trzy, dwa, jeden. Zostawiasz ugiętą nogę, przestaw ją delikatnie do boku. Wracasz do ugięcia, kolano wraca wysoko. Pamiętaj, że noga idzie tylko delikatnym akcentem do podłogi. Ostatnie dwa. I przestaw nogę bok. Zatrzymaj dużo wolniej niż poprzednio. Otwórz i zamknij biodro. Otwórz, rozciągnij mięśnie. Wdech, wydech. Cztery. Nie spiesz się. Rób wszystko tak, żebyś czuła wydłużenie mięśni bez bólu. Ostatni raz. I rozluźnij się. Usiądź na piętach. Kolana szeroko, rozluźnij nadgarstki. I z tej pozycji przejdziemy jeszcze do leżenia bokiem. Leżysz wygodnie, dłoń z przodu podpiera tułów, żebyś miała większą płaszczyznę podporu. Dolne kolano jest ugięte. Wydłużasz nogę i tylko leciutkim pulsem unosisz na kilka centymetrów. Wydłuż stopę, point. I jeszcze raz flex. Raz, dwa, raz, dwa. Krótki ruch i point, wydłuż. Bardzo delikatnie z wydłużoną stopą ściągnij kolano do barku, wydłuż. Wdech.
Świetnie. Zatrzymaj nogę przy barku, złap dłonią i postaraj się nogę jak najmocniej dociągnąć, tak żeby biodra były otwarte. Chwilę zostań w tej pozycji. Pamiętaj, żeby tu nie garbić tułowia, klatka piersiowa jest otwarta cały czas. I prostujesz nogę, point do góry i flex do dołu, wolno, z wolną pracą stopy. Pompujemy krew do łydki, udo pracuje. Wydech, wdech. Świetnie. I skoro mamy już ugięte kolana, odstaw tylko piętę na piętę. Odstaw dłoń, podeprzyj się, naciśnij piętą na piętę i otwierasz, zamykasz biodra. Szeroko i wąsko. Pamiętaj, żeby stopy lekko oporowały na siebie. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I jeden. Rozluźnij się. Przenieś sobie rękę za głowę. Na chwilę tylko wydłuż wdech i wracamy. Wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wróć. Powoli przez leżenie bokiem, podpierając się, przechodzisz na drugą stronę. Pamiętaj, żeby wygodnie ułożyć sobie głowę, żeby wygodnie się podeprzeć. Kolano dolne ugięte i wydłużamy nogę, palce stopy na point i puls. Hop, góra i dół, krótki zakres ruchu. Palce na siebie, trzymamy puls. Wydłuż. Spokojny oddech, krótki ruch. I palce na siebie. I zatrzymaj. Luźno stopa, neutralnie ustawiona. Wdech do barku, wydech, wydłuż. Wdech do barku, szeroko prowadzisz kolano, tak żeby mocno otworzyć biodra. Wdech Cztery, trzy, dwa, jeden. Przyciągnij i zatrzymaj. Złap pod kolanem. Pamiętaj, teraz ręka jest silna, trzyma nogę i prostujesz nogę do sufitu, wydłużając palce stopy. Point i flex wracasz. Wolno. Point, flex. Point, flex. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Jeden. Zatrzymaj jeszcze na chwilkę. I odstawiasz piętę na piętę, stawiając delikatny opór. Zamykasz i otwierasz kolano. Zamykasz, otwierasz biodro. Siedem. Wolny ruch. Sześć. Wolny ruch. Pięć. Naciśnij piętą na piętę. I rozluźnij kolano na kolanie, ręka za głowę, wdech. Wyciągnij, wydech, wracasz. I jeszcze raz wdech nosem i wydech. Wróć. Trzymając dłoń z przodu, podeprzyj się, tak żeby nie napinać brzucha, a żeby swobodnie podnieść tułów. Ustaw sobie stopy kolana szeroko, palce na siebie i lekko zejdź do przodu. Panie, które mają większy brzuch, mogą albo ugiąć nogi, albo szerzej rozstawić kolana. Zawsze trzymaj taki zakres ruchu, jaki Ci odpowiada. Proste plecy, rozluźnij się i swobodnie oddychasz. Wdech nosem, głęboki wydech, spokojny ustami wdech i z wydechem. Rozluźnij się, przenieś do boku, rozluźnij tylko nadgarstki. I dziękujemy Ci bardzo.